Dobra, w sumie tu mam tego diamenta i trochę złota. Dobra, robimy to. Tego nie było. Diamondy, diamondy. osiemnaście diamentów już mam. To bez fortuny, to sobie pomyślcie, bym miał fortunę. Ja pierdziu, będę musiał za niedługo wychodzić z tej kopalni. Ale pasowałoby mi znaleźć jeziorko z lawą. Jest i ona. czternaście obsydian. Z ciekawości. Tak. Dobrze jest. Wszystko się zgadza. Ogólnie wejdźmy tu na jakiś wysoki punkt i obczajmy sobie, czy nie bardziej warto tutaj gdzieś zamieszkać. Nie, dobra, przenoszę się. Dobra, patrzcie, wioska jeszcze obok. Chodź, chodźcie, chodźcie.